Pomeczowa konferencja prasowa rozpocznie się za kilka minut.
A potem pytania?
Aha, dobra. Ale konferencję żeśmy dożyli.
Dobry wieczór Państwu. Witam na pomeczowej konferencji prasowej. Jest z nami trener drużyny gości, pan Piotr Stokowiec. Panie trenerze, proszę o krótkie podsumowanie dzisiejszego spotkania.
Dobry wieczór. No myślę, że za nami bardzo dobry mecz. Chyba myślę, że mecz, który mógł się podobać kibicom, gdzie obie drużyny stworzyły kilka bardzo dobrych sytuacji, były gole, były emocje i myślę, że o to chodzi, ale mówiąc już tak trenersko, na pewno trochę przespaliśmy pierwszą połowę i ta gra nam się dużymi fragmentami nie kleiła. I środek pola, i trochę tutaj, jeśli chodzi o ofensywę, to zdecydowanie powinno być lepiej. Bramki też trochę takiej niefrasobliwości, daliśmy się na prosty wyblok taki i przy rzucie rożnym zblokować i myślę bardzo dobrze, stwarzamy sytuację. No, są momenty przestojów i na pewno nad tym będziemy pracować, ale proszę mi wierzyć, że nie jest to taka prosta sprawa i pracujemy nad tym, żeby powiedzmy to z przodu się zgadzało, a z tyłu było na zero.
Dziękuję. Pan Tomasz Galiński z portalu Lechia.net pyta. Łukasz Zwoliński znów wnosi sporo ożywienia. Czy jest pan zadowolony z trenerskiego nosa i przeprowadzonych zmian, czy jednak ma pan żal do siebie, że nie postawił na Zwolińskiego od pierwszej minuty?
Ja myślę, że trzeba odpowiednio zarządzać i drużyną, i osobowo, i tym natłokiem meczów, także łatwo jest powiedzieć, że grać dwójką napastników, natomiast my nigdy nie przećwiczyliśmy tego wariantu, ćwiczymy to w trakcie meczów i też nie wiemy, jakby było, gdybyśmy zagrali z Łukaszem od początku. Uważam, że jest w bardzo dobrej formie i widzę to, ale No, mamy swój plan, Łukasz to doskonale rozumie, też widzę, że jest w bardzo dobrej formie i na pewno to wykorzystamy, także mecz to nie jest tylko, to są też zmiany, to jest reakcja i jak to się mówi, też trzeba mieć jakieś atuty takie na ławce i energię, co nie znaczy, że Łukasz będzie notorycznie siedział na ławce i wchodził z ławki, bo myślę, że spokojnie traktuje go jako zawodnika pierwszego składu. W zależności od taktyki i od potrzeby myślę, że sam zapracował sobie na to, żeby spokojnie grać w pierwszym składzie.
Jak ocenia pan sytuację z 19 minuty? Chodzi o zachowanie Karola Fili przy straconym golu. To drugie, kolejny, w którym Karol macza palce przy bramce rywali. Od dłuższego czasu nie przypomina chłopaka z poprzedniego sezonu.
Nie widziałem dokładnie tej sytuacji, wiem, że był wyblok i nie jest łatwo tutaj pokryć zawodników, którzy mają prawie 2 metry wzrostu. No dziwię się, że ktoś próbuje nad polskim zawodnikiem młodym no, jakoś tak robić taką presję i naciskać. Ja myślę, że Karol bardziej potrzebuje wsparcia, bo to jest młody, obiecujący chłopak. Uważam, że się rozwija prawidłowo. Popełnia błędy oczywiście i te błędy są wkalkulowane. Ja wiem, że on jeszcze będzie popełniał i ja je toleruję, ale wiem, że się rozwija i wyeliminować, przepraszam, ale generalnie uważam, że Karol chyba dawno nie było w Lechii takiego wychowanka, który bardzo dobrze się prezentuje, rozwija. Ja tutaj powodów narzekań nie mam, a oczywiście, że tymi mankamentami się zajmiemy.
Dziękuję. I ostatnie pytanie. Pan Piotr Girczysz z Polskiej Agencji Prasowej pyta, skąd wynika tak duża różnica w postawie pana zespołu w pierwszej a drugiej połowie? Czy to efekt rozmowy w szatni w przerwie meczu?
Trzeba pamiętać, że też jest duża grupa zawodników, których tak naprawdę poznajemy. Przyszli w trakcie sezonu, nie było gier kontrolnych, później była pandemia i zawodnik na treningu, a zawodnik w meczu to mogą być różne postawy i tak naprawdę w meczu się dopiero sprawdza i no pewne rzeczy nam nie funkcjonowały. Co tu dużo mówić. Też zastanawiamy się nad tym i oczywiście będziemy wyciągać wnioski, żeby to wyglądało przez cały mecz jak najlepiej. Myślę, że w odpowiedni sposób reagujemy na to, co się dzieje. Zawodnicy no, dostają jedni, drudzy szansę. Muszę umieć i nad tym wszystkim panować, umieć zarządzać drużyną, wpuszczać młodych zawodników, rozwijać ich. Oczywiście, że nie wszystko wychodzi, nie wszystko by się chciało. Nie ma takiego świata idealnego, ale generalnie Wyciągamy wnioski, jest jeszcze dużo do wygrania, do ugrania i myślę, że niektórzy zawodnicy też ta forma jest taka, powiedzmy, trochę sinusoida i ja do końca sezonu na pewno tutaj nikogo nie będę krytykował, tylko mają zawodnicy ode mnie wsparcie, a na koniec sezonu będziemy oceniać i rozliczać i ewentualnie decydować, kto ma przyszłość w tej drużynie, a kto nie. A na tę chwilę to jestem naprawdę dumny z tego, że dzisiaj stworzyliśmy mnóstwo sytuacji i wróciliśmy do gry kolejny raz. To świadczy o tym, że zawodnicy chcą, po prostu czasami może coś nie wychodzić, ale ja tu nie widzę postawy takiej, że ktoś po prostu komuś się nie chce, czy się nie angażuje. Tego absolutnie nie ma i ta pierwsza połowa to też jest, ja to biorę na siebie, że może gdzieś tam musimy lepiej tym zarządzać, ale mieć wielkie wyczucie, obserwacje i pewne rzeczy robić już na żywym organizmie.
Dziękuję bardzo, panie trenerze.
Dziękuję.
Za chwilę druga część konferencji.
Witamy na drugiej części konferencji prasowej.
Dzień dobry.
Jest z nami trener pan Marcin Brosz. Panie trenerze, proszę o krótkie podsumowanie dzisiejszego spotkania.
Na pewno szkoda, tak? To jest takie słowo, które się pierwsze rzuca, bo oglądaliśmy bardzo ciekawe widowisko. Natomiast grając tak intensywnie jak w pierwszej połowie, stwarzając taką sytuację, szkoda, że tak naprawdę do przerwy schodziliśmy z jednobramkowym prowadzeniem, bo jednak ta pierwsza połowa kosztowała nas bardzo dużo energii. Natomiast chcieliśmy drugą połowę grać podobnie, ale troszkę za nisko się cofnęliśmy, stąd wykonywaliśmy zmiany i one przyniosły efekt w postaci. Mieliśmy już, Michał ciężko na to pracował, żeby wejść na boisko.
Ale taka jest piłka. Podsumowując, mogę powiedzieć to, co na początku oglądaliśmy, na pewno bardzo ciekawe widowisko, a szkoda, że te punkty 3 nie zostały u nas, ale szanujemy ten jeden.
Dziękuję. Pan Michał Zichlarz ze Sportu pyta, czego pana zdaniem zabrakło w końcówce dzisiejszego meczu?
Krótko odpowiadając, bramki Michała, bo mieliśmy swoją szansę, natomiast tak jak mówię, to myślę, że musiałbym wiele rzeczy powtórzyć, to co powiedziałem przed chwilą. Ciężko jest grać tak intensywnie jak w pierwszej połowie. Nie odbieraliśmy tak wysoko piłki jak w pierwszej połowie, chociaż chcieliśmy, natomiast Lechia zmianami trochę zmieniła obraz meczu. To, co jest kluczowe w takiej sytuacji, zbyt mało wykorzystywaliśmy Igora. Po odbiorach piłki Igor dobrze schodził na wolne pola, natomiast nie dostawał tej piłki, był mało widoczny. To jest na pewno dla nas coś, co mogliśmy jeszcze zrobić lepiej. Natomiast tak jak mówię, no na pewno bardzo trudny dla nas mecz. Zabrakło, ciężko powiedzieć, bo tak jak powiedziałem, spotkanie było bardzo emocjonujące i spotkały się dwa dobre zespoły. To, czego zabrakło, to może to, co wszyscy podkreślali też przed meczem i to też to jest ogromna dla nas wartość wsparcia trybun, bo myślę, że jakby tutaj kibice byli, to jednak ta końcówka by była zdecydowanie jeszcze inna.
Dlaczego Górnik w drugiej połowie zagrał dość mocno cofnięty?
To nie wychodzi jakiegoś z planu, tak? Pomysł był, że idziemy na 30 metr od bramki Kuciaka, przejmujemy to, co mówiłem prędzej i szukamy tutaj rozwiązań z Igorem, szukamy rozwiązań z Irką czy z Hesim i to przyniosło efekt. Natomiast tak jak pan powiedział, zbyt mocno cofnęliśmy. Ta odległość między naszą obroną a bramką przeciwnika była zbyt duża, ale to nie plan, to po prostu też trzeba docenić, że przeciwnik postawił tutaj wysokie wymagania i zdawaliśmy sobie sprawę, że ten wynik 2-0 nic kompletnie nam nie gwarantuje.
Dziękuję bardzo, trenerze.
Dziękuję bardzo.